Siemandero widzowie, <laughs> jestem Mikołaj, subskrybujcie, pamiętajcie zostawić dzwoneczek, żeby nie przegapić żadnego filmu i subskrypcję. Ten czerwony przycisk zmieńcie na szary. Dawno nie było nutki, w sumie no nie wiem, czy tak niedawno, dawno, ale Jezu, ja nie umiem już gadać, dobra. Nieważne, yo. Dobra, słuchajcie się w bitu. Yo, ej, ej. Wylecę na beat, robię sobie kwit, mam hajs, a ty nic. Tak to właśnie jest, mam ten wielki cash, a ty co masz samochodzik z hot i se robię track, wchodzę ci na teren, wypłacam CDT dolce, tak aż bankomat wybucha, aż bankomat wybucha. Yo, ej, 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 lecę sobie, tutaj bomba wybucha. Ja, ziomek mówię, ej, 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 ale rozpierducha. Ja lecę w przód, a ty jedziesz bokiem. <laughs> Ty jedziesz bokiem. <laughs> Ja lecę ciągle w przód, a ty się cofasz w tył. Ja lecę ciągle w przód, a ty się cofasz w tył. Hej, hej, ja lecę. Witaj w grobie szkielet z Minecrafta już po tobie. Znalazłem diamenty w 30 minut. Ziomek bez kitu, a ty zbierasz to na kreatywie jeszcze na serwerze. Ktoś dzwoni po admina, ciebie zabierze serwera. Yo, ej, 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 ej. Ej, ej, yo. Wchodzę sobie tutaj na teren, wiem o tym jesteś zerem. Robię rap, ziom, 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 wjechałem mocno, wow, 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 wow. Przejeżdżam niczym nowe Audi. Witam cię ziomek, nie jestem znany, ale kiedyś będę przez ludzi poznawany. Na YouTube powoli się rozwijam, lecz nigdy się nie zawijam. Yo, zgadnij co lubię jeść. Oczywiście frytki, banany i jabłka i takie inne. Ej, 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 wiem jak to jest, kiedy ktoś ci powie przykre słowa, ale ja zamiast słuchać to jem winogrona, ziom, jem winogrona. Yo, subskrybujcie, łapkujcie, nara.